Cześć! Montujesz rekuperację albo klimatyzację czy pompy ciepła Twoim klientom i chciałbyś kupować tanio, chciałbyś, żeby dostawa przychodziła na budowę komfortowo i chciałbyś też mieć możliwość zwrotu tego, co Ci zostało po budowie. Albo może bardziej interesuje Ciebie profesjonalny projekt z wyliczeniami, doborem wydajności oraz doborem urządzeń i materiałów. Jeśli tak, świetnie, że jesteś. Zapraszam Ciebie do naszego świata. Ja mam na imię Witek i chętnie wprowadzę Cię do naszego świata profesjonalnych instalacji. Wystarczą w sumie trzy kroki. Po pierwsze, wejdź na naszą stronę c r sklep kropka p l, zarejestruj się i wyślij do nas maila, że jesteś instalatorem. Nasza ekipa załatwi całą resztę, a Ty otrzymasz dostęp do rewelacyjnych cen i przede wszystkim do prawdopodobnie największego asortymentu w Polsce, jeśli chodzi o systemy rekuperacji. Trzymam kciuki i zapraszam do współpracy.